Siemanko, siemanko, standardowo witam Was ja, czyli Rafał z MotoRW. Dzisiaj jestem dla Was z kolejną motocyklową nowością. Zobaczcie, jesień w pełni, ale jeszcze do nas trafiają całkiem fajne motocykle. Dzisiaj mamy coś bardzo klasycznego, ale jednocześnie nie wiem, czy słowo budżetowe jest dobrym stwierdzeniem, bo budżetowo od razu kojarzy się z czymś słabym, a ten motocykl naprawdę, ku mojemu zdziwieniu, jest bardzo fajnie wykonany, a przede wszystkim Wy bardzo się nim jaracie i naprawdę wielu, wielu klientów, kupując od nas właśnie tą markę, jest zadowolonych. I naprawdę można powiedzieć, że cieszy się to równie dużą popularnością, co typowe motocykle ze stajni Hondy czy Yamahy. Co to takiego? Już Wam pokazuję. Przed Wami, słuchajcie, piękny, klasyczny motocykl, pojemność 125. Tak, tak, przyznacie chyba, że nie sprawia wrażenia 125. Naprawdę to jest całkiem duży motocykl. No i to jest marka Daelim Daystar. Daelim Daystar, bardzo popularna w Korei marka. To jest chyba w ogóle jeden z największych producentów motocykli na świecie, mimo że u nas w Europie nie jest to aż tak popularna marka. Tak tam naprawdę wszyscy się nią zachwycają. No a przede wszystkim to jest, uwaga, motocykl klasy 125, który swoim gabarytem myślę, że śmiało może konkurować z Hondą Shadow 125. Jest dużo większy od Virago, dużo większy od Rebelki, dużo większy od Intrudera, więc naprawdę jest to kawał motocykla. Wiadomo, że jakbyśmy chcieli się jakichś takich smaczków czepnąć, no to może jakość wykonania jest delikatnie gorsza niż przy tych japońskich motocyklach, ale za to ilość chromu, którą tutaj dali, naprawdę wygląda fenomenalnie i ten motocykl z daleka robi olbrzymie wrażenie. Zaraz przejdę do samego motocykla, bo na pewno jest wart uwagi, sporo smaczków Wam tutaj opowiem, no ale dla tych, którzy jeszcze nas nie znają, MotoRW to jest firma, która zajmuje się, jak widać, sprzedażą motocykli, ale prowadzimy też swój serwis motocyklowy, do którego przy okazji gorąco zapraszam. No a jeżeli jesteście takimi stricte motocyklowymi świrami, to Was odsyłam już na nasz drugi kanał na YouTubie, Do Odciny TV. Tam zajmujemy się już taką typowym lifestylem motocyklowym, dużo testów, dużo takiego wariactwa wokół motocyklowego, więc może Was tam po prostu zabraknąć. No ale to, czym się wyróżniamy, to to, że zanim motocykl trafi tutaj na ten nasz plan zdjęciowy, no to przeglądamy go okiem takiego typowego serwisu, więc jak coś trzeba zrobić, wymienić, to robimy to my już z góry. No a w ogóle no to staramy się mocno filtrować te motocykle, żeby to był jeden z tych najwyżej stojących motocykli, czyli żeby to naprawdę były fajne sztuki posegregowane, poprzebierane, a nie jakieś tam paście, które przypłynęły, nie wiem, z zawody. Tak też było w tym przypadku. To jest, zobaczcie, motocykl całkowicie bezwypadkowy. Wszystkie te jego niebieskie elementy, to są takie w sumie błękitne elementy, są fabryczne od nowości. Te wszystkie wstawki tutaj to też są oryginalne, tak samo i na zbiorniku.
Emblematy, to wszystko jest fabryka od nowości i naprawdę się super zachowało. Przypominam, to jest rocznik 2000, czyli 22 lata motocykla, który tak wygląda. No to jest na pewno nie lada gratka, ale cały układ zawieszenia, rama, to wszystko jest nietknięte nigdy od nowości. Co więcej, przebieg tego motocykla również jak na 22 lata nie jest duży, 21 241. To będzie 100% autentyczny przebieg. Jako jedno z potwierdzeń na to mamy tutaj taką teczkę dokumentów. No i jeden z fajniejszych kwitków do tego, oczywiście pomijałem te, które są stricte do samej rejestracji potrzebne, no to jest taka kartka, to jest nic innego jak taki wyciąg z przeglądu technicznego i to nam mówi tyle, że w 2020 roku 8 maja ten motocykl był na przeglądzie i wtedy miał 20 800. No więc jakby 2 lata temu miał 20 tysięcy, teraz ma 21,5. No więc można się spodziewać, że skoro po 20 latach miał 20, no to nie ma tam w pamięci jakichś, nie wiem, ukrytych 50 czy 60, więc to na pewno na plus. Co więcej, sam teraz ten przebieg, który jest tutaj na blacie, my napiszemy na naszej fakturze między wami a nami, więc to też jakieś potwierdzenie. Do tego dostajecie od nas książkę serwisową, od nas tutaj są wpisane wszystkie rzeczy, które w motocyklu zrobiliśmy przed sezonem. Więc tutaj macie nowy olej w silniku, nową świecę, nowy akumulator, więc tak naprawdę to, co trzeba było przejrzeć, no to jest przejrzane. Co więcej, macie nową oponę z przodu, Michelinkę, nową oponę z tyłu, naciągnięty i nasmarowany łańcuch. No i przede wszystkim macie super motocykl, który możecie śmiało jeździć i nic wam się nie dzieje. Bardzo fajna edycja. Zobaczcie, dodatkowo macie tutaj takie gmole, macie dodatkowo taki fajny zderzak przedni. W ogóle w tym motocyklu myślę, że co jest najfajniejsze, mimo że wielu z Was na pewno podobają się szprychowane felgi, które jakoś tak bardzo może pasują do klasycznego klimatu, tutaj macie odlewane, ale zobaczcie, ta felga, aż specjalnie nawet dla Was przygotowałem, mam tutaj tablet ze zdjęciem, ta felga tak mi przypomina felgę w starym Mercedesie, może nie tyle co Mercedesie, co nawet bym powiedział, że w Maybachu, dokładnie, dobrze słyszycie. Zobaczcie teraz, porównajcie sobie, o, felgę z Maybacha do tej. Wiadomo, że to porównanie totalnie jest bez sensu, ale jakoś ten motocykl tak nabrał według mnie takich no po prostu wartości, przez to, że ta felga przypomina jednak trochę taką klasę premium. No ale co, wracając do motocykla, zaraz go sobie zapalimy, pokażemy Wam, jak działają światełka i tak dalej i opowiem resztę różnych fajnych ciekawych. To zapalimy go sobie, zobaczcie, mamy dwa kluczyki w stacyjce, przekręcamy zapłon w dół, rozrusznik No i pali. Coś, jakiś taki fajny akcent nowoczesny w starym motocyklu, czyli na pewno palenie z guzika, ale w razie W co jest fajne, że nawet jak wam akumulator padnie, macie tutaj kopkę, można sobie ten motocykl też kopnąć. Co więcej, zaraz sobie oczywiście sprawdzimy światełka i tak dalej. Fajną rzeczą jeszcze, która jest w tym motocyklu, to są na pewno podesty. Można sobie nogę odłożyć. Fabrycznie zwykle są takie, o, zwykłe podnóżki. Tutaj macie fajne podesty, cała stopa się tutaj kładzie. I co jest jeszcze super, czego w żadnym motocyklu innym nie widziałem, to to, że jak zmieniamy biegi, no to tutaj mamy typową jakby tym sobie ruszamy, ale żeby było wygodniej, to równie dobrze możecie tu tą stopę sobie tu oprzeć i tu zmienić bieg w górę. Więc na pewno jest to jakiś taki fajny bajer. Zobaczcie, jak to sprytnie wymyślono. Naprawdę podczas jazdy jest to mega komfortowe, że możemy sobie zmienić pozycję stopy i również dokonać zmiany biegów. Jeszcze z fajnych rzeczy, tutaj macie taką fajną osłonę przedniego zawieszenia chromowaną, która sprawia też wrażenie, że ten zawias jest taki naprawdę potężny, więc to też robi robotę. No i dobra, światła, najpierw sprawdzimy sobie postojowe. Macie postój z przodu, światło z tyłu, zapalimy sobie docelowe światełka, pyk, pali nam lampka, zobaczcie, widać na ścianie, długie, krótkie, długie, krótkie, elegancko. Kierunkowskaz prawy, lewy, z tyłu tak samo. Sprawdzam te światełka, bo często w starszych motocyklach zajeżdża się na miejsce, potem się okazuje, że to trzeba wiązkę przezbrajać, tu coś, więc na pewno jak działa wszystko jak należy, to jest już oszczędza wam trochę tego nerwów. Tutaj macie przedni hamulec, czujnik stopu, nożny hamulec, czujnik stopu, klakson. Więc naprawdę wszystko tutaj działa jak należy. Zobaczcie. Tak to sobie pracuje. Czujnik luzu jeszcze macie do tego, obrotomierz. Po tej stronie prędkościomierz, wiadomo. Na pewno jest to warty uwagi motocykl, jeżeli ktoś, że tak powiem, lubi się w tej marce Daelim. Myślę, że jest to świetny wybór. Ten motocykl jest fenomenalny, zachowany. Jestem pewien, że czy to na miejscu u siebie pod domem, czy to do nas do firmy, jak zajdziecie, naprawdę jest to fajny kąsek i na pewno wam się ten motocykl spodoba. Coś, o czym jeszcze nie wspomniałem, to zobaczcie, on teraz stoi na stopce centralnej, czyli jest fajny bajer do smarowania łańcucha, czy tam do jakichkolwiek napraw, ale oprócz tego mamy też zwykłą stopkę boczną. Więc to też jest coś, czego zwykle w klasykach marki, czy tam marek japońskich po prostu nie ma.
Jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, im dłużej stoję wokół tego motocykla, to parę takich fajnych informacji na jego temat znajduję. Od razu sobie teraz zgasimy, będzie mnie lepiej słychać. Zwykle motocykle typu jakaś tam, nie wiem, Yamaha Virago, Suzuki Intruder, Marauder, Honda Rebel, to wszystko są motocykle chłodzone powietrzem. Jedyny to jest Honda Shadow, motocykl, który jest chłodzony cieczą. Tutaj zobaczcie, z przodu też macie chłodnicę, ale nie jest to chłodnica wody, tylko chłodnica, przepraszam, oleju. No ale no to też na pewno jest jakieś dodatkowe chłodzenie silnika, czyli chłodzenie oleju. Na pewno jest to fajny bajer, który pomoże, że tak powiem, w nieprzegrzewaniu się motocykla. Dobra, no myślę, że sporo ciekawostek. Na pewno jak będziecie mieli jakiekolwiek pytania, to na wszystkie Wam odpowiem telefonicznie. Pamiętajcie, że możecie ten motocykl zobaczyć u nas w Żardowie pod ulicą Jaśminową 20. Zapraszam do naszego salonu, będzie można sobie na niego usiąść, przymierzyć się i tak dalej. Ale jeżeli nie chcesz zrobić sobie trasy i chciałbyś zamówić taki motocykl pod swój dom, to też jest taka możliwość. Wystarczy, że do nas zadzwonisz, powiesz, skąd jesteś. My taki transport telefonicznie wycenimy i nie będzie to dużo, naprawdę nie marżujemy transportu, więc to zwykle jest pokrycie kosztów paliwa. Przyjeżdżam, no i jakby z góry płacicie za sam koszt tego transportu, a dopiero jak już przyjedziemy do Was pod dom i zdecydujecie się, że ten motocykl Wam się podoba i chcecie go wziąć, no to dopiero wtedy za sam motocykl płacicie. Więc to myślę, że to jest taka opcja fair w obie strony. Gorąco do niej zapraszam. Bardzo dużo ludzi teraz z niej korzysta. Możecie zerknąć na naszego Instagrama, na MotoRW, wpisać sobie taką frazę na Instagrama MotoRW i tam cała masa realizacji, które robimy praktycznie codziennie z nowymi klientami, więc warto tam też zajrzeć. No i co, dość mojego gadania. Resztę mam nadzieję, że dopowiemy sobie na miejscu, jak się spotkamy. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, lewa w górę i pamiętajcie, motocykle mają łączyć, a nie dzielić. Więc trzymajcie się w kontakcie.